Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że wygląda na to, że Polacy nie chcą podwyżki 500+. 51% respondentów jest przeciw, a 37% za podniesieniem 500+ do 800 zł. Wynika z sondażu Instytutu Badań Pollster dla Super Expressu. Zdaniem dziennika jest to ważny sygnał dla partii rządzącej. A zdaniem profesora Henryka Domańskiego sprzeciw Polaków wobec tego pomysłu wynika ze zmiany myślenia o programie. Czytamy. Polacy dobrze już wiedzą, że samo podnoszenie 500 plus do 800 nic nie da, bo 500 plus powinno być zróżnicowane w zależności od kilku czynników. Przede wszystkim od poziomu zamożności. Nie wszyscy powinni dostawać po 500 zł. Po drugie, koszty waloryzacji ponieśliby wszyscy. To przejaw tego myślenia racjonalnego, bo ludzie wiedzą, że to przeciwko ekonomii, ocenia socjolog cytowany w gazecie. Możliwe, może i tak jest, ale moim zdaniem jest to dość optymistyczne założenie, że ludzie nagle masowo zrozumieli, jak działa ekonomia i że rozdawnictwo się nie opłaca. Dlatego tak od siebie zaryzykuję przypuszczenie, że może być też inny powód, a mianowicie taki, że przecież Polacy nie mają dzieci. W 2019 roku prawie połowa gospodarstw domowych była bez dzieci. Więc być może nawet ludzie, którzy co do zasady byli entuzjastycznie nastawieni dla 500+, a sami dzieci nie mają, to kiedy ogólnie wszystkim jest gorzej, bo teraz chyba trochę tak jest, to już nie są tacy chętni do redystrybucji dóbr. To znaczy to zrozumienie być może też się do pewnego stopnia pojawia, ale pytanie, czy ono też by istniało, gdyby sami mogli z tego skorzystać. Powątpiewam. Myślę, że przynajmniej ten czynnik, o którym mówię, myślę, że też ma jakiś wpływ na to. Kolejno, zbliża się mundial w Katarze, a osoby, które przypadkiem się na niego wybierają, może tacy są w przyszłym miesiącu, będą zobligowane, co jest ważne, do zainstalowania dwóch aplikacji przed wjazdem na teren Kataru. Eksperci do spraw bezpieczeństwa alarmują, że oba programy pozwalają na zdecydowanie zbyt wiele. Oyvind Vassend, szef bezpieczeństwa NRK, mówi wprost: udzielanie porad dotyczących podróży nie jest moją pracą, ale osobiście nie zabierałbym telefonu komórkowego na wyjazd do Kataru, bo aplikacje dają władzom w Katarze pełen dostęp do zawartości naszych telefonów oraz umożliwiają śledzenie nas w czasie rzeczywistym, a tysiące ludzi z Europy wjedzie do Kataru i oczywiście, że te apki zainstalują, bo przecież każdy chce mieć telefon, a jaki będzie tego dalszy skutek, to zobaczymy. W ogóle przy okazji przypomnijmy, że infrastruktura na tegoroczny mundial w Katarze została zbudowana w dużej mierze przez niewolników. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to gorąco odsyłam do tego materiału na Wojnie Idei, gdzie jest to omówione. Kolejno wygląda na to, że rząd federalny Niemiec zatwierdził w środę plany legalizacji marihuany na terenie całego kraju, poinformował minister zdrowia. Zakładają one, że karane nie będzie posiadanie nawet do 30 gramów substancji. Zielone światło musi dać jeszcze Bruksela, która ze sceptycyzmem podchodziła do niemieckiego pomysłu. W zeszłym tygodniu pojawił się projekt firmowany przez ministra zdrowia Karla Lautenbacha, który zakładał, że marihuana może zawierać tylko 15% substancji odurzającej THC.
A przy sprzedaży osobom w wieku od 18 do 21 lat maksymalnie 10%. Sklepy z marihuaną nie powinny znajdować się w pobliżu szkół lub placówek dla młodzieży. Ma być dozwolona osobista uprawa do 2 roślin konopi indyjskich. Mimo legalizacji nadal zabronione będzie reklamowanie produktów z konopi. Pierwotnie legalne miało być posiadanie do 20 gramów, jednak w środę ostatecznie stanęło na 30 gramach. Jednak to, czy przepisy wejdą w życie, nadal jest kwestią otwartą. Międzynarodowe i europejskie przepisy prawne mogą stanąć na drodze legalizacji w Niemczech. Przypomnijmy też, że podobną inicjatywę w Polsce zaproponował w kwietniu parlamentarny zespół do spraw legalizacji marihuany, która była, co było szerzej komentowane też na kanale Mestosława, jeżeli ktoś jest chętny, to odsyłam też tam, ale inicjatywa nie przeszła przez niechęć większości sejmowej. Ja ogólnie wrzucam to wszystko tak jako ciekawostkę, bo ja wiem, że wśród widzów jest trochę osób, które są tym zainteresowane i co jakiś czas dopytują też, co w ogóle ja myślę o legalizacji marihuany i mogę z tej okazji <laughs> skorzystać, powiedzieć, że absolutnie nikomu tego nie polecam i nie polecam ulegania jakimś naiwnym wizjom, że to wcale nie jest szkodliwe, bo jest i powoduje problemy, ale przecież mamy w Polsce już legalne inne środki, które już teraz powodują inne ogólnospołeczne problemy zdrowotne, więc dlaczego akurat to ma być nielegalne, a tamte legalne? Tego nie wiem. Jeżeli zakładamy, że ludzie mogą brać tego typu substancje, to czemu akurat nie tą? No tak tylko zaznaczam, także nie, ale też nie mam tu jakiegoś szczególnie mocnego zdania w całym tym temacie. Kolejno. W Stanach Zjednoczonych właścicielka cukierni, która odmówiła jakiś czas temu przygotowania tortu weselnego dla pary jednopłciowej, działała zgodnie z prawem, orzekł sędzia Eric Bradshaw, który prowadził sprawę. Kobiecie zarzucano dyskryminację i naruszenie kalifornijskiej ustawy dotyczącej praw obywatelskich. 5 lat temu do prowadzonej przez Katrin piekarni, tak miała na imię ta kobieta, w kalifornijskim miasteczku zgłosiła się para lesbijek, które chciały zamówić tort weselny na swój ślub. Kobiety spotkały się z odmową. Katrin nie chciała w ten sposób uczestniczyć w zawieraniu małżeństw jednopłciowych, powołując się na, cytat, szczere chrześcijańskie przekonanie o tym, czego Biblia uczy na temat małżeństw, to są jej słowa. W końcu sprawa trafiła do sądu. Kobiecie zarzucono, że dopuściła się dyskryminacji ze względu na orientację seksualną, czym miała naruszyć kalifornijską ustawę o prawach obywatelskich. Po 5 latach sędzia wydał werdykt. W jego ocenie strona skarżąca nie udowodniła, że ze strony Katrin doszło do celowej dyskryminacji, a co za tym idzie naruszenia tej ustawy. Wyrok został ogłoszony zwycięstwem pierwszej poprawki, czyli zapisu w amerykańskiej konstytucji, który zabrania ograniczania wolności religii, prasy, słowa, petycji i zgromadzeń. To jest temat w ogóle, który co jakiś czas powraca też w Polsce. Ale to jest mimo wszystko, pomimo kontrowersyjności, wydaje mi się, że względnie proste. Umawiamy się w społeczeństwie, że nie dyskryminujemy ze względu ludzi, że ludzi nie dyskryminujemy ze względu na to, kim są, Ale to nie znaczy, że właściciel biznesu nie może dyskryminować zleceń ze względu na ich charakter. To nie jest to samo. Jest różnica między dzień dobry, chciałbym kupić tort, o nie, pan jest gejem, nie sprzedam panu tortu. A czymś innym, dzień dobry, chciałbym kupić tort z motywem celebrującym związek dwóch mężczyzn. Nie, wolałbym takiego tortu nie robić. Prosty przykład w drugą stronę, który w Polsce jest możliwy do wyobrażenia sobie. Ktoś robi obrazy na zamówienie, maluje obrazy na zamówienie. I tak się składa, że jest antyteistą. Uważa, że religia to źródło wszelkiego zła, chrześcijanie są zindoktrynowaną ciemnotą i tak dalej. Może sobie tak uważać. I teraz jest różnica między sytuacją dzień dobry, chciałbym zamówić obraz, o nie, pan jest chrześcijaninem, nie obsłużę pana, a sytuacją dzień dobry, chciałbym zamówić replikę obrazu Jezu ufam Tobie z napisem i tak dalej. Nie, wolałbym czegoś takiego nie malować. To jest różnica. Czy klient powinien mieć prawo do zmuszenia tego człowieka, żeby namalował to, nawet jeśli on by się nie czuł z tym się czuł niekomfortowo? Wydaje mi się, że klient nie powinien móc zmusić go do tego. Tak mi się wydaje. Kolejno, bardzo ciekawa informacja z Rosji. Od czasu ogłoszenia mobilizacji Rosję mogło opuścić już nawet 1 milion osób. To największa fala emigracji od rozpadu ZSRR. Jak wskazują eksperci, zjawisko to może być bardzo mocno uderzyć w rosyjską gospodarkę. Mobilizacja pogłębi kryzys gospodarczy w Rosji. Część mobilizowanych to specjaliści, lekarze, piloci, inżynierowie czy studenci specjalistycznych kierunków. Ich utrata szczególnie uderza w potencjał gospodarczy w przyszłości. Eksperci zwrócili uwagę, że wzrost produkcji wojskowej maskuje załamanie przemysłu rosyjskiego, ponieważ ta jedna branża rośnie. Od momentu mobilizacji kraj mogło już opuścić 1 milion osób. Są to głównie ludzie w wieku 25 do 44 lat. Udział osób z wykształceniem wyższym, to jest ważne, wśród emigrantów wynosi aż 80%, czyli 800 tysięcy z tego miliona to ludzie z wykształceniem wyższym. Rosyjski ekonomista Władysław Inozemcew, dyrektor Centrum Studiów nad Społeczeństwem, uważa, że po ogłoszeniu mobilizacji najbardziej optymistyczny scenariusz to spadek PKB Rosji o 10% w tym roku. Nieprzewidzianym efektem polityki Rosji jest też umocnienie jej sąsiadów. Na przykład Bank Centralny Armenii podwyższył prognozy wzrostu PKB z 1,6 do 13% ze względu na zwiększenie zasobów ludzkich w branży IT o 1/4. Wszystko to pokłosie ucieczki młodych Rosjan informatyków przed poborem. Teraz siedzą w Armenii i produkują dobro dla Armeńczyków. Innym krajem, który skorzystał na rosyjskiej polityce wojennej, jest Kazachstan, do którego uciekło aż 50 dużych firm z Rosji. W innym temacie, ale że tak powiem pozytywnych wieści ze wschodu jest też to, że białoruski reżim w ostatnich dniach jednak wycofał spod granicy z Ukrainą zdecydowaną większość sprzętu wojskowego. Jak poinformowali blogerzy z projektu Białoruski Hajun, monitorujący ruch tamtejskich wojsk i uzbrojenia. Jednostki również te stacjonujące w Brześciu przy granicy z Polską wróciły do miejsc stałej dyslokacji, bo tydzień temu mówiliśmy, że sytuacja się robi tam troszkę niebezpieczna.
Kolejno Stany Zjednoczone również. Ogromna grupa amerykańskich internautów domaga się od firmy Google miliarda dolarów odszkodowań za fałszywą obietnicę prywatności. Chodzi o tryb incognito, który tak naprawdę nie zapowiada, nie sprawia, że jesteś incognito, nie zapewnia anonimowości. Jak dowodzą ujawnione właśnie maile z 2018 roku, pracownicy firmy Google doskonale zdawali sobie z tego sprawę. Robili sobie bowiem żarty z trybu incognito i sugerowali szefom, by zmienili jego nazwę na i szpiegowską ikonę. Ujawniona korespondencja dowodzi, że firma Google wiedziała, że tryb incognito w jego przeglądarce nie zapewnia prywatności, ale nie informowała o tym użytkowników. Pracownicy tego koncernu po testach ochrony danych wykorzystywanych przez przeglądarkę sugerowali, żeby wycofać nazwę tryb incognito i przesyłali sobie memy ośmieszające iluzję prywatności, jaką daje ta funkcja. W mailach wprost pisali, że ów tryb nie zapewniał prywatności, jak sugeruje to gigant technologiczny. Jak pisze Mail Online, maile te mogą mieć kluczowe znaczenie dla pozwu zbiorowego złożonego przez grupę konsumentów, którzy poczuli się przez Google oszukani. Zdaniem autorów pozwu opcja prywatnego przeglądania, która oznaczona jest ikonką przedstawiającą tajemniczego mężczyznę w okularach i kapeluszu, jest myląca, ponieważ Google mimo to ma dostęp do danych konsumentów. O tym, czy pozew będzie rozpatrzony, zdecyduje sędzia sądu okręgowego po zapoznaniu się z ujawnioną korespondencją. Jeśli sędzia zadecyduje o kontynuowaniu postępowania, a następnie uzna, że Google faktycznie wprowadziło w błąd użytkowników, jeśli tak będzie, internetowy gigant może zostać zmuszony do wypłacenia nawet po $1000 każdemu z autorów pozwu zbiorowego, a że grupa pozywających liczy aż milion osób, kwota odszkodowania może wynieść aż miliard dolarów. To jest ogólnie kolejny ciekawy przykład tego, że cały sektor internetowy, to co robią giganci technologiczni, czego nie robią i tak dalej, wszystko to idzie w stronę jakichś odgórnych regulacji. Jak to się skończy, czy na pewno wyjdzie nam to na dobre, to zobaczymy, ale warto to obserwować. Następnie bardzo interesująca ciekawostka z Polski. 7 lat temu grupa PKP sprzedała spółkę zaopatrującą kolej w energię elektryczną za 1,4 miliarda złotych. Chodzi o PKP Energetyka, która zgodnie z deklaracjami najwyższych przedstawicieli PiS zostanie wkrótce przejęta ponownie przez PGE. Wszystko wskazuje na to, że za kilkukrotnie wyższą kwotę niż sprzedawała to grupa PKP. W rezultacie jedna państwowa firma sprzedała tanio, żeby druga mogła odkupić drogo, a amerykański fundusz CVC, który ją kupił oryginalnie, może zarobić na tym nawet 8,3 miliarda złotych, czyli kilkaset procent zainwestowanej wtedy kwoty w tę spółkę. Kosztem wszystko to naszego budżetu. A interesującym w tym wszystkim jest to, że za transakcję odpowiada Ministerstwo Aktywów Państwowych pod kierownictwem Jacka Sasina, a jakże. I tego się nie da zmyślić, tak? W sensie ten człowiek jest memem po prostu. I to byłoby śmieszne, gdyby nie to, że to jest za nasze pieniądze wszystko. W ogóle szczegóły tej transakcji, dokładne kwoty i tak dalej rozpisane są w bonusowej części prasówki. Link poniżej.
Kolejno okazuje się, że Polska jest jednym z najbardziej odpornych na brak olejów napędowych krajem w Europie. Polska nie odnotowała dotychczas niedoborów oleju napędowego, a w 2022 została również największym eksporterem diesla do Ukrainy, mimo że ceny oleju napędowego na europejskich stacjach wzrosły o ponad 70% rok do roku. Polski Instytut Ekonomiczny wskazuje, że europejskie zapasy oleju napędowego są najniższe od lat. Zapasy destylatów w regionie Amsterdam, Rotterdam, Antwerpia, który traktowany jest często jako punkt odniesienia dla Europy, podczas jednego tygodnia na początku października spadły o 10%. Również strajki we Francji unieruchomiły na 4 tygodnie ponad 5% europejskich mocy rafineryjnych. Na ponad 25% francuskich stacji zabrakło paliwa lub przynajmniej jednego jego rodzaju. Moce rafineryjne w Europie były ograniczane przez ostatnią dekadę w związku z realizacją polityk klimatycznych. Proces ten przyspieszyła pandemia i ograniczone zużycie paliw. Z kolei w polskich rafineriach produkcja oleju napędowego jest największa od lat. W miesiącach styczeń-lipiec tego roku wzrosła o 14% rok do roku, do 8,2 milionów ton. Krajowe dostawy brutto uwzględniające import, eksport i zapasy zwiększyły się o ponad 5%. Mimo wzrostu cen na stacjach, koszt oleju dla polskich konsumentów, nie licząc podatków, w połowie października wyniósł 1,66 euro za litr i była to jedna z najniższych wartości w Unii Europejskiej. Dzięki możliwości stosunkowo stabilnego zaspokojenia krajowego popytu mimo kryzysu, Polska nawet zwiększyła eksport oleju napędowego na Ukrainę, stając się najważniejszym partnerem handlowym w tym sektorze i miło to słyszeć, że mimo tego, co się dzieje, są takie pozytywne aspekty. Na koniec przypominam, że link do bonusowej części prasówki, gdzie rozpisanych jest jeszcze kilka dodatkowych tematów, jest podany, link dla patronów jest podany poniżej, a jeżeli ktoś szuka ciekawych koszulek z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki, to zapraszam do naszego sklepu zależy.pl, link również jest poniżej. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.